Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj ponownie do naszej łazienki. Łazienka praktycznie jest już skończona, brakuje jeszcze kilka drobnych szlifów. Niestety między innymi czegoś, co robi największy efekt wow, czyli oświetlenia. Doświetlam się takimi dodatkowymi lampami, więc mam nadzieję, że będziecie tutaj cokolwiek widzieć i że nie będzie Wam przeszkadzało troszeczkę to słabe światło. Mamy już wybrane mniej więcej lampy, które chcemy, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie pokażę Wam, co wybraliśmy i że uda nam się je zamontować. Dzisiaj przychodzę z takim odcinkiem, gdzie pokażę Wam głównie nasze wymiary łazienki, bo dostajemy bardzo dużo pytań o naprawdę mnóstwo szczegółów. Na zasadzie, jak bardzo jest cofnięty front, jeśli chodzi o meble, jak szeroka jest fuga. Ja Wam fugi raczej dzisiaj nie będę mierzyć. Ona jest naprawdę bardzo cienka. Myślę, że na pewno nie ma centymetra. Jest cieńsza, ale pomierzę takie standardowe rzeczy, o które najczęściej pytacie. Właśnie takie rzeczy jak nasza zabudowa, jak toaleta. Pomimo tego, że podaję Wam konkretne modele, które mamy, to bardzo, bardzo często pytacie, więc pomierzę wszystko i opowiem Wam o każdym z elementów z osobna. Ok, myślę, że możemy sobie zacząć od naszej szafki pod umywalkę, od umywalki i od szafek. Ja trochę w takim świątecznym nastroju, bo dzisiaj mamy Mikołajki. Jak Wy to oglądacie, to jest 7 grudnia. Mam nadzieję, że Mikołaj do Was przyszedł. Więc jeśli chodzi o szerokość tej szafki, to ja Wam już opowiadałam, że ona ma 130 cm na szerokość, a jeśli chodzi o głębokość, to ma ona 46 cm i taka jest głębokość blatu. Jeśli chodzi o szuflady, to one będą troszeczkę mniejsze niż cały ten blat, no z racji tego, że mamy tam odpływ, my chcieliśmy szuflady bez wycięcia na odpływ, no ale też z racji tego, że tutaj sporo ten front jest cofnięty, żeby uzyskać efekt takich rantów i szuflady na szerokość mają 120 cm, a na głębokość mają 30 cm. Jest to dosyć fajny wymiar ze względu na różnego rodzaju organizery i udało mi się już kilka fajnych organizerów znaleźć, które Wam pokażę niebawem w kolejnych odcinkach. Jeśli chodzi o wysokość jakby podwieszenia tej szafki, to dolna krawędź jest dokładnie na 16,5 cm. Jest to taka dosyć fajna wysokość, bo na pewno wjedziemy tam mopem, ale też nie straciliśmy jakoś bardzo dużo miejsca, jeśli chodzi o samą zabudowę i o miejsce w szafkach. Jeśli chodzi o umywalkę, to jest to umywalka Villeroy & Boch, model Colaro i on ma 56 cm Tak, 56-57 cm na szerokość, a jeśli chodzi o jej głębokość, to ma 36 cm. Mówiąc szczerze, na ten moment uważam, że jest to rozmiar idealny. Często pytaliście też, na jakiej wysokości są zawieszone, zamontowane krany, więc jeśli chodzi o umywalkę, to jest to 120 cm licząc od podłogi na gotowo. No i póki co jest wygodnie, zobaczymy, jak to będzie w użytkowaniu. Jeśli chodzi o lustro, to jest to lustro z At Home i ma ono 120 cm średnicy. To jest lustro okrągłe, więc no i tu, i tu ma 120 cm. Jeśli chodzi o nasz prysznic, to jest on dosyć spory i ma on na szerokość metr. Odpływ liniowy ma 90 cm, więc no kawałki po tych bokach odpływu liniowego mamy, około 5 cm. Jeśli chodzi o szybę, ma ona 126 cm na szerokość, a ma 2 metry na wysokość. Jeśli chodzi o wymiar naszych płytek, to te płytki szaro-beżowe to jest model Cerrad Modern Concrete Silver Matte i jest w wymiarze 80 na 80. Te same płytki mamy na podłodze. Wiem, że z tej serii jest też dużo innych różnych rozmiarów. Jest chyba 120 na 120, 120 na ileś, także nie tylko są dostępne te 80 na 80. A jeśli chodzi o te drugie płytki przy wannie, to mają one 45 na 120. Pytaliście też, jaki jest wymiar tej półki, którą mamy pod prysznicem. Ona ma 60 cm. Jest też dostępna na stronie Dubstory, bo ta półka jest z Dubstory, chyba 40 cm, ale my stwierdziliśmy, że wolimy mieć jednak taką większą, bo lepiej, żeby mieć tam jakiś luz, niż żeby nam miało zabraknąć miejsca. Okno ma wymiar 80 cm. Uważam, że jest bardzo fajne. Natomiast nie wiem, czy robiąc drugi raz łazienkę nie zdecydowałabym się na okno troszeczkę może węższe, ale do ziemi, albo nawet nie węższe, żeby zostawić takie, ale do ziemi. My mamy szybę prywatną, więc tutaj nie mam obawy, że ktoś nas zobaczy, a okno jednak robi naprawdę fajny efekt i przepięknie doświetla pomieszczenie. Jeśli jesteśmy przy wannie, to z miłą chęcią pokażę Wam nasz nowy nabytek. Jest to półka na wannę, o której marzyłam naprawdę nie wiem jak długo. Udało mi się znaleźć idealną. Co prawda mi się podobają takie półki raczej w prostym kształcie, w prostej formie, nawet pod postacią takiej po prostu zwykłej dechy na wannę. Natomiast ta półka urzekła mnie swoją organizacją tego, co można tutaj sobie zrobić. Mamy zamykane drzwiczki, które mogą posłużyć na podpórkę do tabletu bądź do książki. Półeczka jest przemyślana dosłownie w każdym calu, bo mamy nawet taki rysik do tableta czy do telefonu, który jak zamkniemy, no to nie powinien nam tutaj nigdzie się zagubić. Na pewno to jest świetne rozwiązanie w momencie, kiedy mamy mokre dłonie. Bierzemy taki rysik i na przykład zmieniamy sobie serial, bo ten, który aktualnie oglądamy, nam nie przypadł do gustu. Mamy miejsce na oczywiście kieliszek, kieliszek wina na jakiś sobotni wieczór. Mamy miejsce na kubek i mamy miejsce, żeby tutaj postawić telefon. No i dodatkowo mamy tutaj takie dwie przegródki, na których możemy sobie położyć ręcznik, czy jakieś płyny, czy cokolwiek, co potrzebujemy. Tutaj też można spokojnie położyć sobie telefon. To jest półka bambusowa, więc nie musimy się martwić o jakiekolwiek zamoczenia, jej się nic tutaj nie stanie. Link do niej oczywiście podrzucę Wam w opisie, była w fajnej cenie, więc myślę, że można sobie sprawić prezent na Mikołajki bądź komuś na przykład zakupić taką półkę na święta. Jeśli chodzi o wymiar naszej wanny, to ona ma 150 cm na szerokość i 70 cm na głębokość. Dla mnie to jest rozmiar idealny. Jestem niską osobą, mam niecałe 1,60 m, także ta wanna to jest dla mnie rozmiar idealny. Jeśli chodzi o zestaw wannowy, to jest on zamontowany na wysokości około 80 cm od gotowej płytki. Armaturę pod prysznicem montowaliśmy tak, żeby nam obydwom było wygodnie. Deszczownica była bardziej dostosowana pod Oskara i jest ona powieszona na około 2,30 m. Jeśli chodzi o te elementy, to mierzę je od odpływu liniowego, czyli musicie pamiętać, że tutaj jest delikatny spadek. Pytaliście też o wysokość tego spadku. Spadek jest dosyć duży, bo w tym punkcie kulminacyjnym ma 2,5 cm. Ten element, nie wiem jak to nazwać, sterujący, jest zamontowany na około połowa 115 cm. Górna krawędź jest na około 125 cm. A ten element, gdzie mamy rączkę, słuchawkę, jest zamontowany na około 132 cm. My to dostosowaliśmy gdzieś tam pod siebie. Zależało mi też, żeby to było na środku fugi, żeby nie było tu umieszczone jakoś tak bardzo przypadkowo, czyli na przykład to by było gdzieś, no nie wiem, fuga by się schodziła tak ani w połowie, ani na końcu. No zależało mi, żeby to było tak w miarę możliwości symetrycznie, a to nie chciałam, żeby też było za nisko, bo wtedy ciężko jest trafić w ten uchwyt, tylko jest to zamontowane na takiej naprawdę odpowiedniej wysokości, która jest, myślę, najbardziej wygodna. Wanna ma wymiar 150 cm, natomiast ta wnęka, która powstała poprzez zabudowę Geberit, ma 175 cm i tyle samo ma ta półka nad wanną, bo ona po prostu jest od ściany do zabudowy. I co prawda tutaj nam mogłaby wejść większa wanna, ale zdecydowaliśmy się na mniejszą ze względu na to, żeby po prostu było troszeczkę ekonomiczniej, żeby można było tej wody nalać mniej i żeby się nalewała szybciej, ale też ze względu na to, żebym mogła się na spokojnie w niej położyć i zaprzeć nogami, a nie musieć gdzieś tam, wiecie, bać się, czy się nie podtopię. Jeśli chodzi o wymiar tej zabudowy, to ja Wam tak naprawdę już wszystko mówiłam w odcinku o zabudowie, natomiast no, pokażę tą szafę jeszcze raz. Mamy tu już <laughs> powsadzane jakieś elementy. Wymiar tych szafek nie jest jakiś zachwycający i jakiś powalająco duży, bo na szerokość szafka ma 65 cm, na głębokość jest naprawdę niewielka, bo ma 17 cm, więc to nie jest szafka, w której na pewno zmieszczę wszystko, w której zmieszczę jakieś zapasy, ale ona też nie miała do tego służyć. Ona jest zabudowana do samego sufitu, czyli cała zabudowa ma 2,60. Było też pytanie, jaka jest ogólna szerokość tej szafki i ja to wszystko podawałam. <laughs> Ma ona 22 cm, więc no prosty rachunek, że ten front jest wysunięty około 4-4,5 cm, a ta półka jest jakby cofnięta. Sam front ma grubość 2 cm, no i tak się prezentuje cała ta szafka. Jeżeli jeszcze będziecie mieli jakieś pytania dotyczące naszej łazienki, to piszcie śmiało, postaram się oczywiście odpowiedzieć na wszystkie. Pytaliście też o wymiar tych toalet. Ja je podlinkuję Wam w opisie, bo w naszej małej toalecie mamy toaletę, która jest dużo krótsza, a ta toaleta, która jest tutaj, jest już znacznie dłuższa i ma 56 cm. Z tego co pamiętam, tamta ma niecałe 50, chyba 48, więc różnica jest całkiem spora. Jeśli chodzi o odczuwalność <laughs> siadania na tej toalecie, no to ja nie widzę tutaj dużej różnicy. Oskar Wam jeszcze nie powie, bo Oskar jakoś bardzo nie korzysta z tych toalet. Mówi, że na razie nie chce ich brudzić, więc myślę, że zrobi Wam update za jakiś czas. No mam nadzieję, że wszystko, co mogłam, to Wam podałam. Podlinkuję Wam raz jeszcze wszystkie nasze elementy łazienkowe w opisie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Mam nadzieję, że uda mi się na nie odpowiedzieć. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia już jutro. Cześć!